Cześć, zapraszam Was na pierwszą z serii prognoz miesięcznych. Chciałabym zrobić z tego taki format, że tutaj będziecie dostawać ode mnie ogólną prognozę mówiącą o tym, jakich energii możemy spodziewać się kolektywnie, jeżeli chodzi o wydarzenia astrologiczne, jak możemy to interpretować, czego możemy się spodziewać w najbliższym miesiącu. I dodatkowo, jeżeli ktoś z Was będzie zainteresowany tym, jak wygląda to dla poszczególnych znaków, oczywiście dla znaków wschodzących, wszystkie prognozy, które przygotowuję na tym kanale i na Instagramie odnoszą się do ascendentów, więc jeżeli chcesz sprawdzić swoją prognozę, to zachęcam Cię do sprawdzenia najpierw, jaki jest Twój znak wschodzący i jeżeli go poznasz, to jestem przekonana, że prognozy, które możesz tutaj um, znaleźć czy przeczytać na Instagramie, będą mocno adekwatne do rzeczywistości, w której aktualnie się znajdujesz, bo zazwyczaj one się sprawdzają. Natomiast teraz przejdziemy sobie przez tę energię listopada, takie ogólne, a jeśli chcesz sprawdzić prognozy dla znaków wschodzących, to będą one dostępne w subskrypcji. To jest taki model, który chciałabym dodatkowo wprowadzić do prognoz indywidualnych. Zdaję sobie sprawę z tego, że nie wszyscy są gotowi na to, żeby inwestować co miesiąc w prognozy indywidualne, mimo tego, że jest to bardzo wartościowe, przydatne narzędzie. Ja też mam ograniczoną pulę takich prognoz, których indywidualnych, których mogę zrobić w ciągu miesiąca, więc um, nie jestem w stanie zrobić ich więcej niż pewna ilość, bo po prostu nie mam na to wystarczającej ilości czasu. Dlatego pomyślałam, że takim alternatywnym rozwiązaniem dla prognozy indywidualnej są prognozy dla ascendentów, które są również bardzo adekwatne. Może nie będą tak szczegółowe jak prognoza indywidualna, ale bardzo dużo powiedzą o energiach, które mogą się rozgrywać w poszczególnych częściach życia, w zależności od Twojego ascendentu w danym miesiącu. Ta prognoza tutaj będzie taką prognozą ogólną, odnoszącą się głównie do energii kolektywnych, do tego, czego wszyscy możemy doświadczać w listopadzie. I przejdziemy sobie przez takie najważniejsze wydarzenia astrologiczne, żeby mm, podzielić sobie jakoś ten miesiąc energetycznie na pewne sekwencje i zrozumieć, czego możemy się spodziewać. Astrologia, co prawda, nie jest zależna od naszego gregoriańskiego kalendarza i bardzo dużo aspektów się ze sobą zazębia i przeplata pomiędzy miesiącami, więc często jest tak, że jakieś energie z końcówki danego miesiąca przeciągają się na kolejne, albo mamy energie ciągnące się miesiącami, nawet latami, jeżeli bierzemy pod uwagę planety generacyjne. Dlatego najpierw zrobimy sobie takie tło do tego miesiąca, po to, żeby dać Wam mniej więcej perspektywę do tego, jak ten miesiąc może wyglądać, a potem przejdziemy sobie przez kalendarz i przez te poszczególne wydarzenia, które moim zdaniem są istotne, na które warto szczególnie zwrócić uwagę i na dni, które są szczególnie intensywne, czy to pozytywne, czy w jakiś sposób niosące nam wyzwania. I jeśli chodzi o listopad, to mm, w porównaniu do października jest to taki miesiąc energetycznie jakościowo odwrócony, bo w październiku mieliśmy tak, że pierwsza część miesiąca była taka całkiem fajna, było tak całkiem spoko, było przyjemnie i mm, było w tym dużo takich energii równowagi, balansu, co pod koniec października nagle się rypło w tych ostatnich dniach i te energie kolektywne się mocno zagęściły po tym, jak część planet przeniosła się do znaku Skorpiona i mieliśmy to zaćmienie dwudziestego piątego października, to, to zaćmienie, które było takie mocno niosące nam oczyszczenie i przez pierwszą część miesiąca jesteśmy jeszcze w tych energiach zaćmieniowych w listopadzie, ciągnących się właśnie jeszcze z października. A listopad jest odwrócony w stosunku do października dlatego, że w listopadzie mamy tą pierwszą część miesiąca, która jest taka ciężka, gęsta, frustrująca, a w drugiej połowie zaczyna się robić trochę bardziej optymistycznie i dynamicznie, co w stosunku do października jest trochę odwrócone. Jeżeli wiecie, co mam na myśli teraz już w tym odniesieniu do października. Jeżeli chodzi o samo tło wydarzeń, no to nadal mamy Saturna w Wodniku. Mamy go tam już od ponad dwóch lat, a w sumie, bo pierwszy ingres Saturna do Wodnika mieliśmy w marcu dwa tysiące dwudziestego roku, pamiętnego marca dwa tysiące dwudziestego. Był tam wtedy tylko na kilka miesięcy, potem wrócił do Koziorożca, ale w grudniu dwa tysiące dwudziestego już na dobre wszedł do znaku Wodnika i mamy go tam już od długiego czasu. To wciąż jest bardzo silny Saturn, dający nam różnego rodzaju ograniczenia, wyzwania związane z naszą rzeczywistością. I Saturn w ubiegłym miesiącu, dwudziestego trzeciego października, zakończył swoją ostatnią retrogradację w Wodniku, co oznacza tyle, że te wszystkie procesy związane z tym obszarem życia, na który u Was przypada Wodnik, które do tej pory mogły być mocno zinternalizowane, teraz będą się trochę bardziej uzewnętrzniać i będziemy materializować to, co do tej pory przez ostatnie miesiące mieliliśmy sobie trochę tak bardziej wewnętrznie. Więc to jest jedna taka zmiana jakości, jeżeli chodzi o tło wydarzeń listopada. Druga jest taka, że w ubiegłym miesiącu um, Jowisz wrócił w ruchu wstecznym do znaku Ryb, gdzie już był przez kilka miesięcy w ubiegłym roku i w tym roku. W zasadzie przez pierwszą połowę tego roku mieliśmy Jowisza w Rybach Więc przez kilka najbliższych tygodni do dwudziestego grudnia mogą zacząć wracać do nas tematy z końca kwietnia i początku maja, które mogą być związane z jakiegoś rodzaju obfitością. I ponownie, w zależności od tego, w którym znaku, w którym domu przypada, na który dom przypada u Was znak ryb, tam um, może ta obfitość się pojawić, powrócić. Mogą też zacząć wracać tematy, które wymagają nawiązania, domknięcia, zajęcia się nimi ponownie, szczególnie z końca kwietnia i z początku maja, kiedy Jowisz był na ostatnich stopniach znaku ryb. Trzecia rzecz, która będzie takim tłem wydarzeń tego miesiąca, jest Mars, który przebywa w znaku Bliźniąt już od dwudziestego sierpnia, natomiast trzydziestego października Mars rozpoczął swoją retrogradację i to jest ciekawy i intensywny proces weryfikujący nasze motywacje i jesteśmy w nim kolektywnie, jakby wszyscy jesteśmy w takiej sytuacji, że zaczynamy procesować tematy związane z tym obszarem życia, znowuż na który przypadał Was znak Bliźniąt. I to są takie bardziej pytania o to, jakie są moje prawdziwe motywacje, co mnie naprawdę kręci, co mnie naprawdę angażuje w tym obszarze życia. Przy czym dodatkowo Mars i Saturn są aż do marca w takiej sprzyjającej, konstruktywnej konfiguracji, która sprawia, że możemy mieć więcej energii do tego, żeby zajmować się tematami, które do tej pory były dla nas zbyt trudne, były zbyt dużym wyzwaniem, żeby się go podjąć. Teraz możemy znaleźć w sobie taką siłę i energię do tego, żeby zająć się przewalaniem tego gruzu, który do tej pory nas przerastał. Więc może to być um, może nie lekki, ale ważny i potrzebny i ostatecznie sprzyjający proces dla naszego rozwoju. W całej tej, w całej tej sytuacji, we wszystkich tych konfiguracjach to wygląda tak dość drenująco, ale konstruktywnie. I takie jest tło do wydarzeń tego miesiąca. Najwięcej będzie się dziać w znaku Skorpiona, jeżeli chodzi o te energie, które będą dynamiczne i będą się zmieniać przez najbliższe tygodnie. Mamy w tej chwili trzy planety: Słońce, Wenus i Merkurego, tranzytujące przez znak Skorpiona w okolicach węzła um, południowego. Tam mieliśmy pod koniec października zaćmienie, natomiast wciąż jest takie duże nagromadzenie i skupienie energii właśnie na znaku Skorpiona. To jest energia głębi, transformacji, zmian, um, takiego też um, niestandardowego podejścia do piękna połączonego z Estetyką mroku, gotyku, rozpadu, transformacji i odnajdywania piękna w tym, co nieoczywiste, szczególnie z energiami Wenus tranzytujący przez tę, tranzytującymi przez, przez tę część horoskopu. I to sprawia, że wszyscy jesteśmy trochę w takim procesie zmiany, w procesie też oczyszczania, w procesie rozkładu i rozpadu tego, co już nam nie służy. I zaczynamy miesiąc z taką energią, która właśnie ciągnie nam się od tych zaćmień. Przy czym przez pierwszych pięć dni w listopadzie nic specjalnego się nie dzieje. Mamy taką stagnację, takie zatrzymanie, taką astrologiczną ciszę i te ważniejsze aspekty zaczynają się dopiero stopniowo, stopniowo nabudowywać i zaczniemy je odczuwać dopiero bliżej piątego, kiedy zaczną się dopełniać. Więc tych kilka pierwszych dni jesteśmy w takim mm, narastającym dyskomforcie, bo to, co się zacznie potem dziać między piętnastym a dziesiątym, wygląda dość ciężko. Te planety ze Skorpiona zaczynają wchodzić w opozycję z Uranem, naszą planetą rewolucji i wolności, więc będziemy ponownie w takich energiach, bo byliśmy już w nich na przełomie kwietnia i maja, ogromnej potrzeby zmiany, rewolucji, wolności, urwania się, która nie jest możliwa, dlatego że te planety, które są w opozycji z Uranem i mówiące nam o takiej dużej potrzebie rewolucji wolności, są jednocześnie w kwadrancie z Saturnem przebywającym w Wodniku, a Saturn w tym całym układzie jest najsilniejszy i mówi nam nie. Mówi nam, że ta wolność, której tak bardzo potrzebujemy teraz, ta potrzeba nie jest możliwa do zrealizowania w tym momencie. A to generuje rozczarowanie, frustrację, zmęczenie, stagnację, takie poczucie, że nigdy mi się to nie uda, albo to nie jest możliwe i nie będzie, takie poczucie trochę beznadziei. Możemy się trochę z tym mierzyć, szczególnie pomiędzy piątym a piętnastym mamy takie dziesięć ciężkich dni i gęstych. Ósmego mamy drugie zaćmienie z tego cyklu zaćmień. To będzie zaćmienie w Byku, ono będzie też w koniunkcji z Uranem, więc dodatkowo ta energia rewolucji jest tutaj spotęgowana, a przez to pełne zaćmienie Księżyca. Ta energia jest, jest ciężka. Jest też, Słońce będzie tego dnia w koniunkcji z Merkurym, więc gdzieś tu dużo intensywnych zmian i transformacji, natomiast są one mocno blokowane przez Saturna, dlatego jest w tym jakaś frustracja, coś, co jest niemożliwe do zrealizowania.
I potem, po tym zaćmieniu zasadniczo jeszcze będziemy trochę w tych kwadrantach, trochę w tych opozycjach, ale stopniowo, stopniowo zaczniemy zmieniać kierunek. Te wszystkie planety Skorpiona zaczną potem wchodzić w trygon z Jowiszem przebywającym w rybach, co niesie taką, taki balsam na te trudne energie. A od szesnastego, siedemnastego zacznie się taka stopniowa zmiana energetyczna idąca w kierunku większego optymizmu, nadziei i wiary w to, że jednak może to wszystko ma jakiś pokrętny sens. Może te wszystkie transformacje, zmiany i procesy, przez które przechodzimy, do czegoś jednak prowadzą, bo przejście planet do znaku Strzelca ogólnie sygnalizuje nam większą ilość dynamicznych energii, takich bardziej o działaniu, a nie zatrzymaniu i stagnacji. Te wszystkie energie strzelcowe, które zaczynają się właśnie szesnastego, kiedy Wenus przejdzie do Strzelca, potem zaraz siedemnastego Merkury do niej dołączy, są bardzo o nadziei na lepsze jutro, a dodatkowo o aktywnym podejmowaniu działania, które jest jeszcze podkręcone przez opozycję z Marsem, więc może to nie będą jakieś takie super też lekkie energie, ale one będą bardzo o optymizmie. To może być trochę hura optymizm, ale będzie bardzo ogniste i dynamiczne. Jesteśmy w takich mocnych tutaj podkręconych energiach, które każą nam wierzyć w sens naszego doświadczenia w jakiś sposób. Dodatkowo dwudziestego drugiego do Wenus i do Merkurego dołączy Słońce i będziemy w takich coraz bardziej przyjaznych energiach, coraz bardziej optymistycznych. dwudziestego trzeciego jest w Strzelcu piękny nów. To będzie pierwszy nów po zaćmieniach. Te lunacje po zaćmieniach zawsze są trochę bardziej przyjazne i czuć różnicę w jakości pomiędzy pełniami, nowiami bez zaćmień, a tymi z zaćmieniami, więc zawsze to pierwsze po, mm, pierwszy nów czy pierwsza pełnia po zaćmieniu jest taką trochę ulgą. I mm, dodatkowo tę energię radosnego, optymistycznego Strzelca, który ma w sobie wiarę taką przestronną, obfitą, jowiszową wiarę w to, że jest światło gdzieś na końcu tego tunelu, jest dodatkowo podkreślone przez to, że Jowisz, władca tego nowiu, kończy retrogradację zaraz po nim, więc jest on, jakby Jowisz się zatrzymuje wtedy do ruchu prostego i tym bardziej podkreśla nam te takie energie Mm, tak, uda nam się, tak, to ma sens, tak, róbmy to, działajmy i nie możemy żyć w takiej stagnacji i zatrzymaniu. Więc zdecydowanie ta pierwsza połowa miesiąca jest taka cięższa, trudniejsza, jest o stagnacji, zatrzymaniu, wyzwaniach i frustracji, a druga, um, a druga część jest o nadziei, wierze i optymizmie w to, że to wszystko, przez co przechodzimy, ma w sobie jakiś głębszy sens, którego być może nie byliśmy w stanie dostrzec w trakcie, kiedy byliśmy w tej pierwszej połowie listopada, ale potem zaczyna się to układać w jakąś taką logiczną całość z celem i głębszym sensem, który ma nas do czegoś doprowadzić. I w takich energiach zostaniemy sobie do końca miesiąca, przy czym te wszystkie planety ze Strzelca będą znowu wchodzić w opozycję z Marsem, więc tak jak wspominałam, będzie intensywnie, ogniście, dynamicznie, na pewno też konfliktowo, to są opozycyjne energie, więc jest ogromny potencjał na konflikty, zwłaszcza z tym Marsem tranzytującym przez Bliźnięta. Tutaj się może dużo dziać pod kątem komunikacji albo błędów komunikacyjnych i wszystkiego, co jest związane z przesyłaniem informacji sobie nawzajem i w różnych kierunkach. To może być mocno zaburzone, więc warto się zatrzymywać, jeżeli będzie to możliwe, brać kilka głębokich oddechów, wybierać walki, które są warte, podję- warte podejmowania ich, bo może ich być dużo i mm, taka mądrość nasza może się odnaleźć w tym, żeby decydować się, które z nich w ogóle mają jakikolwiek sens do podejmowania. I tak, moi drodzy, wygląda w ogólnym zarysie listopad. Jest to bardzo ciekawy miesiąc, podzielony na takie dwie wyraźne części. Jedną taką dużo trudniejszą, drugą zdecydowanie bardziej dynamiczną i optymistyczną. Aczkolwiek oba są mocno w opozycyjnych energiach, więc w energiach um, takich um, polaryzujących, w energiach, które mówią nam o dwóch końcach, dwóch przeciwnościach, um, które są ze sobą w jakimś nieustającym konflikcie. Każdy dąży do tego, żeby stanęło na jego wersji, czy na jego, po jego stronie. Sztuka w tym wszystkim będzie w odnajdywaniu balansu i um, być może właśnie w tym strzelcowym optymizmie w drugiej części miesiąca, który pomoże nam um, odnaleźć się w, e, po, po tych wszystkich procesach pierwszej części miesiąca. A zaraz potem będziemy mieć w grudniu bardzo ciekawą pełnię Ale to dopiero przy grudniowej prognozie, więc zostajemy znowu w takich energiach, które się będą przeciągać na następny miesiąc z listopada, więc myślę, że warto się temu, temu dalej przyglądać. Jeżeli jesteście zainteresowani prognozami dla ascendentów na ten miesiąc, zachęcam Was do subskrybowania tych prognoz. One są dostępne przez moją, do, do, do zakupienia przez moją stronę internetową. Jest to niedroga subskrypcja w wysokości trzydziestu trzech złotych, więc możecie sobie wykupić dostęp do prognoz dla wszystkich znaków wschodzących i zobaczyć, co przyniosą Wam poszczególne energie poszczególnych tygodni, w których obszarach życia dla Was one będą się w największej mierze rozgrywać i jak ten miesiąc może dla Was wyglądać, jak się do niego przygotować. I to wszystko, jeżeli chodzi o prognozę listopadową. Trzymajcie się ciepło, cudownego miesiąca.